Ten czy przyleciał, chociaż się nie zorientował, że tragedia.
Dobra, dobra, już następny worek.
Ile tam tego tałatajstwa siedzi?
Trzy pyski albo cztery.
No właśnie, to pięć.
5.
Pięć.
Pięć się pan. No, on ma rację, że pięć pysków.
Ty robisz z błyskiem czy bez?
Ja filmuję.
Pan Krzysztof nagrywa.
Ty filmujesz.
W jakim one są wieku mniej więcej?
No już
Nie są takie mega malutkie.
nie, już są duże, zaraz będą wylatywały.
Niedługo będą z gniazda wylatywać, nie?
Nagrywamy się.
No ja wiem, że się nagrywam, panie Krzysztofie.
Ale nie.
No wiem.